Rozmawiamy dziś o tym, jak technologia wpłynie na przyszłość firm i biznesu. No i właśnie, jakie technologie będą zmieniać biznes w najbliższym czasie i w jaki sposób?
No, dyskusja o technologiach jest zawsze dyskusją obarczoną pewnym takim błędem poznawczym, dlatego że ludzie chcieliby usłyszeć o tych wszystkich głównych, najważniejszych trendach. Oczywiście wymieniamy teraz cloud, wymieniamy sztuczną inteligencję, wymieniamy aspekty bezpieczeństwa i to wszystko jest super ważne, tak? I te trendy już z nami są. Natomiast wydaje się, że w tej chwili technologie rzeczywiście związane z machine learningiem i z przetwarzaniem danych, tam gdzie dane są tworzone, bardzo często na brzegu rozwiązań, zaczyna być tym jednym z dominujących aspektów. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że jeżeli na przykład rozmawiamy o samochodach autonomicznych, to jest klasyczny przykład, no to samochód autonomiczny, jak jedziemy i mamy przeszkodę, hamuje tu i teraz, w czasie rzeczywistym, w tym miejscu. On nie wysyła danych gdzieś, on to robi tutaj. Podobnie zachowują się urządzenia na przykład w fabrykach. Nie wiem, dwa wózki widłowe, które mają się zderzyć, hamują tu i teraz, w szpitalach dane o pacjentach. To są właśnie takie rozwiązania, które myślę, że w najbliższych miesiącach i latach będą zyskiwać na popularności jako komplementarne do rozwiązań chmurowych, do rozwiązań związanych z analityką i tym, co obserwujemy na co dzień. Dla przedsiębiorców myślę, że to jest ważny element, żeby analizować nie tylko trendy, o których mówimy od pięciu do dziesięciu lat, ale zastanawiać się, czy w ich obszarach, w ich branżach takie właśnie nowości nie będą miały dużego znaczenia.
A jak to wpływa na y, przyszłość pracowników? To znaczy, y, czy oni mają się czego obawiać albo y, raczej spodziewać może w związku z tymi zmianami technologicznymi?
To jest bar- tak, to, to jest bardzo często zadawane ostatnio pytanie, czy przede wszystkim sztuczna inteligencja, automatyzacja produkcji, wszystkie inne aspekty zabiorą nam pracę lub zmienią zawody i ten paradygmat. Ja nie jestem pełen aż tak, tak wielu obaw, dlatego że historia cywilizacji pokazuje, że mieliśmy wynalazki zawsze, że narzędzia się zmieniały i ulepszały, a różne nowe rodzaje zawodów, czy w ogóle całych gałęzi powstawały. I w tej chwili no, można zażartować, że już słyszymy o tym, że skoro jest sztuczna inteligencja i sztuczna inteligencja, skoro są algorytmy, z którymi możemy rozmawiać, no to następnym zawodem będzie prompting, czyli ta osoba, która umie zadać w odpowiedni sposób to pytanie, tak?
No to jest, jest oczywiście żartobliwe, ale jeszcze rok temu byśmy tego nie wymyślili, tak? I choćby czystość danych, tak? Czyli jakie dane są do tych algorytmów, jakie, jakimi danymi zasilamy te algorytmy. No ktoś musi o to zadbać, tak? Może programiści, którzy robili inne rzeczy, będą się przemieszczać w tym kierunku, więc myślę, że dopóki traktujemy technologię jako pomoc, jako narzędzie do wspólnej pracy człowieka i tych narzędzi technologicznych, a nie straszymy się tym, to mamy przestrzeń do rozwoju.
Mhm, jasne. To wróćmy do samych tych technologii. Jakie trudności, wyzwania związane są z ich wdrażaniem w tym momencie?
Najpierw można powiedzieć, zawsze wdrożenie technologii wiąże się z kosztami. Jesteśmy w tej chwili w, w takim okresie, kiedy mówimy, że ekonomia jest nieco słabsza, że widzimy pewne spowolnienie. W związku z tym racjonalny sposób wyboru projektów i technologii jest tym ważniejszy. Więc to jest wyzwanie dla zarządów, żeby to zrobić. Drugim aspektem jest oczywiście czynnik ludzki, czyli czy mamy specjalistów lub firmy, które pomogą nam wdrożyć z sukcesem rozwiązanie technologiczne, bo nie sztuką jest kupić technologię i ją źle wdrożyć, tak? Czyli to jest drugi ważny aspekt. No i, no i rzecz, która jest z nami od wielu lat, ale szczególnie w przypadku teraz wojny w Ukrainie pokazała, musimy zadbać o bezpieczeństwo. Każde rozwiązanie technologiczne, czy w aspekcie składowania danych, przetwarzania danych, rezultatów naszej analizy, musimy ten aspekt bezpieczeństwa mieć z tyłu głowy i z każdym rozwiązaniem wdrażać to. To powinno być naszym D N A. Cokolwiek robimy w technologii, róbmy to bezpiecznie.
Innowacyjność, ona jest warunkiem tego, żeby takie technologie powstawały. Niesie to wiele korzyści dla gospodarki, więc powinniśmy dążyć do tego, żeby, żeby ona była na wysokim poziomie. Tymczasem w Polsce dane mówią o tym, że nie jest to najwyższy, nie, ten poziom innowacyjności nie jest najwyższy. I teraz pytanie, co jest warunkiem, co jest potrzebne, żeby ten poziom innowacyjności rósł? Skąd bierze się ten nie za wysoki poziom w Polsce?
To jest bardzo ciekawe pytanie. My prowadzimy własne badania. Mamy taki indeks, Digital Index, który badamy w ramach Della i odpowiedzia, odpowiada nam ponad sześć tysięcy respondentów, w tym z Polski również, bo to jest czterdzieści pięć krajów. Patrzymy na to globalnie, ale też w Polsce. I teraz wracając do Polski, w Polsce deklaratywnie ponad osiemdziesiąt procent przedsiębiorstw, dużych, małych, średnich, deklaruje, że są innowacyjne, że mają strategię innowacji, że wdrażają cyfrową transformację. Deklaratywnie. Jeśli później pytamy o konkrety, o szczegóły, okazuje się, że już nie jest tak dobrze. Czyli rzeczywiście potwierdza się to, że jest jeszcze sporo do zrobienia. Myślę, że są takie trzy podstawowe czynniki, żeby, żeby mówić o innowacji. Po pierwsze, musimy mieć ludzi, bo od ludzi się wszystko zaczyna i na nich się kończy. Jeśli nie mamy pracowników, którzy potrafią wykorzystać działów I T lub większych zespołów, które wdrażają, no to nic nie zrobimy. Drugim aspektem jest technologia jako taka. Wybierajmy najnowocześniejsze technologie od sprawdzonych dostawców, którzy wiedzą, jak dany projekt zrealizować i pomogą w tym. No i trzecia rzecz to jest proces. My musimy wiedzieć, po co daną technologię wdrażamy, w jakich elementach funkcjonowania przedsiębiorstwa ona nam pomoże, czy zwiększy efektywność, czy zmniejszy koszty, czy podniesie naszą wydajność i tak dalej, i tak dalej. I jak mamy te trzy komponenty dobrze przemyślane, rozpisane w czasie, to w zasadzie projekt informatyczny przyniesie pozytywne rezultaty. Jeśli pominiemy któryś, mamy dobrą technologię, nawet wiemy, jaki proces chcemy rozwiązać, a nie mamy specjalistów, rezultaty mogą się przeciągać, mogą być nieefektywne.
To, to czego w takim razie brakuje nam w Polsce najbardziej?
Myślę, że w różnych działach gospodarki, różnym przedsiębiorstwom brakuje jakiejś kombinacji tych komponentów. Nie odpowiem od razu, że w tej chwili brakuje tylko specjalistów, bo są miejsca, w których doskonale sobie radzimy. Myślę, że nadal najwięcej jest chyba w obszarze świadomego wyboru technologii, czyli zarząd musi mieć dobre dane o, o swoim przedsiębiorstwie i o możliwych rozwiązaniach i w sposób bardzo świadomy wybrać właściwą technologię do procesów, które chce zaadresować.
Czy w tej chwili Polska mierzy się z jakimiś konsekwencjami tej względnie niskiej innowacyjności? Czy jakoś tracimy na tym?
Pojęcie straty to jedno, pojęcie braku zysku jest pokrewne. Ja bym powiedział, że, że tracimy w tym sensie, że moglibyśmy się rozwijać szybciej, tak? Gdybyśmy w dużo większym stopniu zainwestowali wcześniej w technologię, zapewne bylibyśmy dzisiaj gdzie indziej w pewnych obszarach gospodarki. Z drugiej strony można powiedzieć, że chociażby sposób, w jaki u nas jest realizowana agenda rządowa, czyli mObywatel, e-recepty, no i każdy z nas, no, mamy w telefonach komórkowych swoje dowody, tak? To nie jest standard w Europie i na świecie, tak? I w tej chwili jeszcze nasza regulacja, że ten dowód elektroniczny jest równoprawny z dowodem plastikowym. Myślę, że w tych obszarach naprawdę dzieje się dobrze. Nasz system bankowy, fenomenalne rozwiązania, Blik i wiele innych, które możemy wymienić, to jest cutting edge w Europie i w technologiach. Natomiast oczywiście, jak przejdziemy do małych i średnich przedsiębiorstw, no to tam my obserwujemy, mam komputer, działa trzy lata, super, mam pięć lat, no nadal działa trochę gorzej, łącznie z systemem operacyjnym, który też już ma pięć albo osiem lat. No to może jeszcze będzie działał dwa lata albo trzy albo pięć. I wtedy wchodzimy już nie tylko w stratę technologiczną, ale w potencjalny obszar zagrożeń związanych z cybersecurity, ponieważ stare systemy, stare rozwiązania technologiczne wystawiają nas na ataki ransomware chociażby, czyli no, dane przedsiębiorstwo ma zaszyfrowane wszystkie dane swoje. I co? Cały biznes się zatrzymuje na tygodnie i na miesiące.
Okej.
To są
Czy to nie jest tylko kwestia zysków, ale także bardzo istotnych kwestii bezpieczeństwa dla danego biznesu.
także potencjalnych strat. Tak. Oczywiście.
Fantastycznie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.